Masz pasywkę włączoną. Super. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> No, ale ciul jeden.
Ej, ale za cie... nie, nie, nie było już nagrody, przecież cię zabili.
Nie.
<laughs>
Dostałeś parę kasy.
Ja jestem... Myślałem, że za mnie też wyznaczyli teraz nagrodę, bo zabiłem jakąś babkę. Znaczy kolesia, znaczy gracza jakiegoś. Ej, ale teraz mi się, mi się myli, nie? Zamiast wchodzić na, do pojazdu F, no to ja duszę E, bo E się wchodzi w tym.
Ale też.
Ale nie, bo w E się wchodzi w tym. We Wiedźminie na konika.
Też tak.
Ej, zaczekaj. Ej, muszę się... Ja... Gdzie tu jeszcze? No nie, no nie, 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 nie mogą mnie zabić, nie mogą mnie zabić, nie mogą mnie zabić, nie mogą mnie zabić.
Ale ci... Ale tu świry tu są.
To jest ochroniarz przecież. Jak ktoś we mnie napierdziela, kto to? Ej, chyba mi przebił koło, bo tak jakoś dziwnie, nie no, nie przebił mnie, ale tak dziwnie jakoś jadę. Mhm. Ale... Mistrz na motorze. Tak to się ucieka przed policją. U nas w mieście.
Gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem, jadę przed siebie, żeby uciec z policji jak najdalej. Sto.
A muszę iść na jakiś sklep.
What the fuck? No, to na pewno mi wyszło. Kurde, ziomek, zdejmij ten kar.
First blood.
Bo wyglądasz jak debil. Dalej, szybko. O, jest, dobra. O, jest taka ta motorówka. Ja, helka leci, pełno samochodów tutaj jest. Ale nic mi nie zrobią, spokojnie. Bo ogólnie byśmy mogli misję wykonać, ale muszę mieć ile? czterdzieści tysięcy tego, kasy, żeby misję wykonać.
Ja muszę okraść właśnie sklep, bo bo kasy nie mam, potrzebuję na amunicję.
Czekaj, ja muszę uciec, bo helka mnie teraz goni.
Ała, ale dostałem.
Ja! Jeszcze policja wodna. <laughs> No to nie, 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 nie mam szans uciec. Widzisz mnie, gdzie ja jestem?
No, poczekaj.
Jakbyś tu szybko podjechał jakimś samochodem, bym był ci naprawdę wdzięczny, nie?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jestem blisko ciebie, jadę bardziej...
Dobra.
Jadę na ten most, gdzie jest y, tego, ten y, park zabaw.
No widzę, widzę.
Tu gdzieś mi podjedź i szybko do samochodu. W sumie mam już połowę życia, a tak to wcześniej miałem końcówkę. Ale nie na most, obok. Bo ja na most nie wejdę.
No to będę musiał z mostu zjechać, bo... Ale no napierdzielanie.
Ej, dobra, cio, przestają mnie gonić, ale... Fuck. Płyną tutaj w moją stronę. Dobra. Ej, dobra, chyba im ucieknę. Ten z tą helką, <laughs> ale tam lata ta szkieła. Widzisz?
Nie?
O nie, o nie, o nie, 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 zaraz mnie złapią. Fuck.
No chodź tu, no.
No nie mogę, no ja uciekam, bo zaraz mnie będą widzieli. Ja pierdzielę, już mnie widzą, dobra. Przygotuj się tak wejściem do mnie, żebym od razu wyskoczył i wbił do auta.
<laughs> To skoczyć i... Z drugiej strony.
No ty idioto! Ty cepie! Że nie trafiłem, ale dobra.
To dawaj fuj, bo ja cię osłaniam.
Wiem, czekaj. Ja, dobra. Idź pan w pyry, z tobą nie będę grał już nigdy. Z tobą to nawet przed policją nie można uciekać. A ty chciałeś napad na Biedronkę robić. Dobra, to idziemy, organizujemy jakieś wyścigi motorowe czy coś?
No, no ale to jutro. Mam trzy gwiazdki.
Ale jestem drifter. Dobra, gdzie ty jesteś?
O, to policja. <laughs> Pa. Ej, widzisz tu, pa, widzisz, ja jestem tu, pa.
A robi... No dobra, widzę.
Pa.
Robimy jakąś zadymę?
<laughs> Co oni robią? No tak.
Strzelają cię.
Zabili.
A mnie nie.
O kurwości. Bo miałem cztery gwiazdki.
Ja mam trzy, ale zaraz spokojnie, zaraz wbiję sobie tam z dziesięć gwiazdek. Na pięć możliwych. <laughs> W ciebie trafiłem chyba? Nie. Dobra, bo ja w ogóle nie trafiam. Ja się z nimi popa- pobawię trochę, pa, pa.
A ja jest tak sobą felki,
Ale dostał!
opny.
Ale dostał banie, nie? Chyba banie. Nie no, prawdopodobnie musiał dostać bańkę. Jak zginął za jednym strzałem. To tutaj nie. Ktoś zarąba twoje autko. Tym, którym jechałeś do mnie. Po mnie.
Dobra.
Ja tutaj nie podjadę. A tu policja bierze jakieś auta, a ja nie wiedziałem o tym.
No biorą. Policja chyba cię goni.
No goni mnie, goni mnie.
A stań się.
Eee, patrz, tak to się jeździ, tak to się robi w moim mieście.
Nie wiem, jak stąd wyjechać, a to jest dobra.
Tu już jakiś typek jedzie. Ale dostał! Ale go zabiłem! O luju! Ło, co teraz wyrąbałem. Ale go zabiłem, ja... Zobaczcie, jak ja go zabiłem fajnie. Mój stan psychiczny się pogarsza.
No, no,
Hmm, ciekawe. Aj, nie udało mi się, chciałem tu wyskoczyć tak fajnie. Nieudany skok.
widzisz, gdzie jestem?
A ty w ogóle widzisz, gdzie ja jestem? Cztery gwiazdki mam.
Gdzie ty pojechałeś tutaj w ogóle na pizdzie, przyjedź do mnie.
Ja mam pełne tego, życie i cztery gwiazdki. Ale zaraz będę musiał samochód zmienić. No, o, o, o! Mam laczka. Ej, szybko podjedź tu jak możesz, bo mam laka.
Czy że jestem, wiesz, gdzie jestem?
No a co ja mam zrobić, jak tu... Ja nie mogę jechać w ogóle do przodu. Oni mnie nie mogą zabić.
No to stań tam, gdzie stałeś.
No jak, jak ja nie mogę sobie na wprost szkieł, oni... Cio, nie zabili mnie. Cio, jadę, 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 jadę. Kurde, zabili mnie.
Jedź do mnie.
Poczekaj, on jak się rozpędzi, no to stary, ty nie masz szans. To jest demon prędkości.
Zjemy.
No i o to chodziło, nie? Chyba trzeba najpierw policję tutaj skołować.
No to chodź, ja skuję. Chodź. Chodź tu. Tu gdzie jestem.
Ej, ktoś we mnie strzela, kto to? Aha, to tajniaki, ja, ej, a wcześniej nie było czegoś takiego.
Nie wiem, nie wiem. Jak tajniaki.
No... The fuck, ej, no z normalnym samochodem... Dobre. No granata jeszcze nie używam. Dobra, z tym będę jeździł.
No i stań, chodź tu. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No ja jeżdżę i strzelam. Zabijam cywili. Tylko coś mi na razie nie wychodzi.
Czemu osobno uciekasz mi?
Czekaj, szybko zmieniam auto.
Ile masz, ile masz gwiazdek?
Ja zmieniam auto. Ja mam trzy gwiazdki i zmieniam auto szybko. Dobra.
No to chodź, no to wejdź do mnie.
No chore, już mam.
Ty będziesz kierował. Ty będziesz kierował.
Spokojnie, tylko drzwi nie mam w samochodzie, a tak to jest dobrze. Hejo.
Stój tu, chodź, pa.
A nie, bo ja zaraz zginę, mam mało życia.
Dobra, chodź, pa. Ale chodź, pa, no, chodź.
Ja się z nimi trochę pobawię, poczekaj.
<laughs> Żałuję, że tego nie widziałeś.
Ej, selki we mnie strzelają.
Szkoda, że tego nie widziałeś, nie?
Mm, no nie idzie.
Palą się, palą się! Policja się pali, no chodź tu, gdzie ja, pa. Strzałkę.
Co, granata rzuciłeś?
Nie.
Patrz to, patrz, patrz! Trzy, dwa, jeden.
Właśnie też tak walłem.
<laughs>
Ale samochód tu!
Ej, dobra, ja teraz uciekam, ja teraz się nie bawię w żadne... Fuck! Ole mi... Nie. A ja drzwi nie mam, ja muszę uciekać, bo teraz będą ci jeździli. Wojsko chyba już będzie jeździło.
No ja nie mam <laughs> tyle gwiazdek.
Ja już mam cztery. Ej, tam ile ich jest od ch... Tam jadę, z powrotem tylko biorę te... Wyłącz te rady, tak wyciszyłem muzykę.
Tam też.
Aj, coś nie wyszło. Fucking... Fucking! Nie! Nie, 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 nie. Ja zginąłem!
Też zginąłem.
Kurde, ale...
Ci przyjechali i zginąłem.
Ale zrobiłem zadymę, bo rzuciłem chyba tam z trzy cztery granaty, więc jest git. Teraz szybko.
Dobra, ja idę na jakiś napad na sklep.
No chory, ja już dalej, tu tylko auto znajdę i już dalej naparzamy. Dobra, mam już auto.
To podjedź.
Dobra, już jadę. Gdzie ty jesteś? Proszę podać dokładny adres. Ile ty masz gwiazdek?
Gdzie? Ja nie jestem z tyłu.
No dalej, no. To dawaj z boku. Ten grubas, patrz jak tam biegnie. Dostał kulę, no już leży.
Gdzie? Chyba.
<laughs> Tam rzuć jakiegoś granata od czasu do czasu. Możemy ich zebrać w kupę.
Nie mam.
Ja mam.
Ja aż tyle kasy nie miałem, żeby kupić granaty.
Co ty wiesz o zabijaniu? Pa, trzy, dwa, jeden, zero i teraz! Ładnie. Ale słabe te granaty. Albo te wozy ich są pancerne jakieś, <laughs> no ale na granaty wątpię. No dalej, nie mogę nikogo zabić.
O, sto, stój tak.
No nie, no bo będą w nas strzelali.
Stój.
Czekaj!
No ale musimy ich skumulować.
Co?
Chyba że uciekniemy gdzieś tutaj.
No ale oni nas prędzej, no jak ja już mam deda.
Helkę by trzeba było załatwić. I do jakiegoś ten...
Ja pierdzielę. Ej, ja nie umiem jechać patrząc się do tyłu.
Tunelu. A zginąłem. Zginąłem, byki.
Czekaj, trochę ich tam się uzbierało. Czekaj, ja siebie, ja... Ja się zregeneruję i zobaczę zaraz, co to się będzie się działo. Tylko nie no, kurde. Szkoda, że nie mam jakiejś takiej, wiesz, lepszej broni, którą mogę strzelać z tego, z samochodu.
Chodź tu. No przyjechałeś.
No, tak, bo mnie gonią. A ja jadę i strzelam, a nie umiem tak. Znaczy umiem, ale nie umiem jechać tyłem, o. Ja, dobra, dead.
I'm dead, I'm dead. Ja. No porządnie nie umiem człowieka zabić. No dobra.
Ej, gdzie jesteś?
Jadę do ciebie. Kurde.
Patrz. Mamy pasażera tu, widzisz?
<laughs> Pasażer na gapę. <laughs>
<laughs> Wsiadaj.
Je, nawet nie było pokazane, jak otwieram drzwi.
<laughs> No wiem, widziałem.
<laughs> Lol, ale nie. No ja tak nie, nie trafię go. Dobra, tam strzelam tych.
A, przecież, kurwa.
Ej, no ale jedź chociaż normalnie. Ej, nie no, ta spluwa jest ch**a.
Ej, chodź, za zakneblujemy się w tym.
Czym?
W sklepie.
No to wbijamy.
Chodź tu. Gdzie tu jest sklep?
Ja już wylazłem.
Tu.
To jest w ogóle sklep? Gdzie? Szybko. Szybko, bo mnie zabijają.
<laughs>
Czekaj, bo z helki w nas strzelają. Gdzie jest ta helka? No nie trafię.
Dobra, no to chodź szybko.
Ja, no zabili mnie. Fuck, fuck, fuck. Ja!
Co <laughs> no, wleciał.
<laughs> To ty, to ty! Czy to naprawdę ty?
Wleciał prosto mi na banie tej.
<laughs> O, jaki cygan jesteś tutaj.
<laughs>
Nie, ja już sam żadnych napadów ani nic nie robię. Nie dość, że już kasy nie mam.
Ja myślę, że ja mam. Tu leży worek z kasą, to se weźmiesz.
<laughs>
O kurwa. <laughs>
Tak to się robi, mama cię nie nauczyła. Uważaj, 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 uważaj.
No dalej pójdź. <laughs> Kurwa. Tu są antyterroryści i wszyscy kurwa, policja.
Ja tutaj sobie pogram w Minecraft.
Cztery gwiazdy.
Dlaczego ja tu sobie pogram w Minecrafta? Nie działa komp. Ja się za ladą schowam.
Ostatnio tak się skryłem tutaj, nie?
Mhm.
Że musieli snajperzy mnie ten zdejmować.
Ile masz gwiazdek?
Cztery.
Łe, słabo, ja mam trzy. Jeszcze raz. Dobra. Uważaj, uważaj, idę, idę, idę. Przesuń się. Dobra, ja sam ciebie przesunąłem. Czekaj, tu jest kamera, trzeba ją zniszczyć. Nie da się.
Kurwa, ci, że tu nie widzę. Ja, dobra.
Zginąłeś?
Ale ja tam nie widziałem, przez te reklamy nie widziałem te, gdzie oni w ogóle są, co jak.
Też zginąłem. Pięć gwiazdek.
Ja, ale jesteś,
Wbili tam chyba w dziesięciu do sklepu.
ale jesteś lipny. Dalej, chodź od razu do sklepu wbijaj.
Już zamknięte.
No jak zamknięte? He. Tu już k***wa otwarte. Ja! <laughs> Ale dostałem bułę.
<laughs> A co?
Na wejściu taką bułę dostałem, że to jest masakra. Ja w drzewo uderzyłem! No nie, <laughs> no nie!
Pa.